Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto makowe do ciasta o śmiesznej nazwie figa z makiem. Potrzebować będziemy 6 jajek. Oddzieliłam sobie białka od żółtek, szczyptę soli, 3/4 szklanki cukru, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 1 szklanka mąki pszennej i 3/4 szklanki mielonego maku. I teraz białka z cukrem ubiję na puszystą masę. Białka już mam, <clears throat> przepraszam, ubite. Teraz dodaję po jednym żółtku i cały czas ubijam. Dodaję mąkę, mak i proszek do pieczenia. I składniki ciasta należy dokładnie pomieszać. Ruchem półkolistym i przełożymy do formy. Formę 25 na 30 mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto makowe będziemy piekli około 40 minut w 170 stopniach. Później zrobimy krem, ale teraz robimy ciasto makowe. Musimy dokładnie połączyć składniki. No ja myślę, że już jest. I teraz wykładamy ciasto do formy. Wyrównujemy i biszkopt makowy powędruje do piekarnika.
Biszkopt makowy mam pięknie wypieczony. Nasączę go. Mam tutaj pół szklanki syropu z brzoskwiń, 2 łyżki alkoholu. Jeżeli jedzą dzieci, alkoholu nie dodajemy. To jest biszkopt makowy. Pozwoliłam sobie przekroić na pół. A teraz zrobimy krem. Do kremu potrzebować będziemy kostkę masła, jeden budyń, ale ciekawostkę, budyń gotujemy na syropie z brzoskwiń. Mam tutaj szklankę syropu z brzoskwiń, gotuję, a pół szklanki rozprowadzam w budyń. I ugotowany budyń będziemy, ostudzony oczywiście, będziemy ucierać z kostką masła, a później już będziemy składać ciasto. Będziemy brzoskwinie, mam 4 dorodne brzoskwinie, to była taka puszka z dużymi brzoskwiniami i mam herbatni biszkopty okrągłe i później już będziemy składać ciasto. Teraz gotujemy budyń na syropie brzoskwiniowym. Ugotowany ostudzimy. To będzie krem. Taki troszeczkę inny, o kwaskowym smaku. Ugotowany na syropie z brzoskwiń. Budyń gotujemy tak 3 minuty i przełożymy do miseczki. Przykryjemy, aby nie powstał nam kożuch. I później będziemy ucierać z masłem. Masło utrzemy do białości i będziemy dodawać po łyżce zimnego budyniu. I ciasto figa z makiem będzie efektowne. Tak. Budyń już mamy ugotowany, tak to wygląda. Studzimy i później będziemy ucierać. Masło mam już utarte, biszkopt sobie nasączyłam. Ja po prostu mam taki pędzelek i sobie biszkopt nasączyłam ponczem, jak wspominałam. Cały biszkopt jest nasączony. Troszkę mam mało miejsca, więc muszę sobie w jakiś sposób radzić. I tutaj, tak jak wspominałam, mam budyń ugotowany na syropie z brzoskwiń i dodajemy i cały czas ucieramy.
Ucieramy na puszysty krem. Dodajemy po łyżce zimnego. Krem już mam utarty, puszysty. I teraz już składamy ciasto. A tutaj mam tężejącą galaretkę i zrobiłam sobie dekorację. Do pojemniczków wlałam galaretkę, ostudziłam, jest ona dosyć stężała i będzie forma dekoracji. Ja sobie po prostu pomagam nożem i wyjmuję takie dekoracje. No teraz już składamy ciasto. Krem dzielimy na dwie części i smarujemy biszkopt. Jeden i drugi, bo później złożymy ciasto. Zawsze troszeczkę kremu sobie zostawiamy na wierzch. Ja lubię sobie zostawić krem na wierzch. Tak, jedną część ciasta już mam posmarowaną. Jest to takie nietypowe ciasto, figa z makiem, ale bardzo smaczne. I teraz należy drugą część ciasta również posmarować. Mam mało miejsca. O, teraz już mam. I rozprowadzamy po całej powierzchni. Ułożymy cząstki brzoskwiń, biszkopcik i to zalejemy tężejącą galaretką. Galaretkę już mam tężejącą. Należy sobie galaretkę szybciej przygotować, aby była tężejąca. Tak, i już tutaj mam posmarowane. I teraz będziemy układać. Brzoskwinie kroimy w takie trójkąty. Niekiedy mamy tak, że brzoskwinie są malutkie. Mi prawie się trafiły duże brzoskwinie, więc musimy je podzielić na trójkąty. Ja to tak i układamy na nasze ciasto.
Tak mamy przygotowane trójkąty i pod te brzoskwinie dajemy biszkopcik. I będzie figa z makiem. I galaretkę zalewamy, ale galaretkę zaznaczam. Galaretka musi być tężejąca. Nie może być galaretka, nie może być galaretka płynna, ponieważ spłynie nam z ciasta. Ja mam tężejącą galaretkę i polewam brzoskwinie, ale mimo wszystko jeszcze mam słabo tężejącą galaretkę, więc poczekamy, troszkę poleję, odczekamy i później zalejemy całą powierzchnię galaretką. Moja jest taka, ale ona musi być bardziej płynna, ponieważ ona nam spłynie. Więc musimy troszeczkę odczekać, aby galaretka była bardziej płynna. Ciasto mam tak przygotowane, zalane brzoskwiniami, przepraszam, galaretką i mam brzoskwinie, dołożyłam kilka brzoskwiń i teraz należy dać drugą część ciasta, docisnąć i wierzch posmarujemy pozostałym kremem. I ciasto damy do lodówki do całkowitego schłodzenia. Tak. I teraz ułożymy dekorację z galaretek, które sobie przygotowałam. I to będzie tak wyglądało, a boki możemy sobie opruszyć migdałami, startą czekoladą. Ja lubię w cieście startą czekoladę.
Jest to po prostu galaretka, ale nadaje ciastu swój. Mogą być dowolne kształty. I tak przygotowane ciasto figa z makiem wędruje do lodówki na kilka godzin. I tak wygląda ciasto figa z makiem. Ciasto było całą noc w lodówce. Myślałam, że będzie problem, ale nie ma problemu. I tak oto wygląda ciasto figa z makiem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto figa z makiem.